Dzień dobry, nazywam się Dawid Kowalski. E, jesteśmy dzisiaj na targach T S W w Kielcach, na stanowisku firmy Grunner. E, na tegorocznych targach mamy przyjemność zaprezentować Państwu nasze najnowsze maszyny. Jedną z takich największych nowinek jest e, kafar do wbijania słupów. Jest to urządzenie, które e, jest przeznaczone właśnie do tworzenia nowych instalacji e, przeciwgradowych oraz wstawiania słupów. E, zaopatrzone są specjalne wibromłoty, które wbijają słup w ziemię. Zarówno może być wykorzystywanie właśnie do wbijania, jak i wyciągania słupów. Wydajność takiej maszyny to około od półtora do dwóch hektarów e, na dzień. E, kolejną z maszyn, e, takich właśnie nowinek, które możemy Państwu pokazać, jest e, maszyna e, Grizzly. Służy ona do wycinania okienek w sadzie. Jest to bardzo innowacyjna maszyna, która w połączeniu z kosą konturową może tak naprawdę jest odpowiedzialna jakby za wycięcie osiemdziesiąt procent cięcia zimowego. Każdy z ramion jest regulowanych hydraulicznie niezależnie. Jest też regulacja kąta pochylenia. Maszyna jest bardzo dobrze dostosowana właśnie do, do wycinania okienek w sadzie, które z kolei gwarantują odpowiednie naświetlenie oraz cyrkulację powietrza. Kolejnym z produktów, które możemy Państwu pokazać na tegorocznych targach, jest kombajn do zbioru jabłek, nasz flagowy produkt, maszyna, która tak naprawdę pozwoli nam zaoszczędzić trzydzieści do czterdziestu, od ograniczenia trzydziestu do czterdziestu procent kosztów, jeżeli chodzi o zbiór jabłek. Bardzo potrafi przyspieszyć zbiór, jest odpowiednio dostosowana do, do warunków, które panują w sadzie, napęd na cztery koła, rozsuwana tylna oś. Maszyna jest dostępna w wielu możliwych konfiguracjach. Kolejnych z maszyn, już taki bardziej klasyczny, które są na naszym stanowisku, to oczywiście kosa konturowa. Z kolei jeżeli chodzi o nowinek w kosie konturowej, to mamy bardzo taki innowacyjny zderzak, który możemy zamontować zarówno do górnej piły, jak i listwy. Wykorzystujemy go głównie przy wsadach, w których są słupy betonowe. On w momencie jakby zetknięcia się ze słupem betonowym od, nie, nie ma w momencie kolizji, cofa się do tyłu oraz wraca do pierwotnej pozycji. E, oprócz e, tych, tych sprzętów, które, o których Państwu powiedziałem, mamy również kosiarkę e, w dwóch konfiguracjach szerokości oraz pielniki jednostronne oraz wielostronne. E, niestety nie udało nam się zabrać wszystkich sprzętów, które mamy w naszej, naszej ofercie, ale to akurat są te najważniejsze, najbardziej popularne, które możemy zaprezentować. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim odwiedzającym nasze stanowisko, tym osobom, które nie dotarły na miejsce. Zapraszamy do kontaktu, zapraszamy, żeby przyjechały do nas na miejsce, same przetestowały sprzęt, zobaczyły, jak on się sprawdza.
Jeszcze raz dziękuję za, za uwagę.